Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia, kariera Radomiakiem Radom, szesnastego września roku dwa tysiące trzydziestego. Na początku tylko szybciutko przypomnę i zachęcę do subskrybowania kanału, dziesięć tysięcy, coraz bliżej, więc lecimy, lecimy do przodu. Panowie i panie, serdecznie, e, dziękuję. Słuchajcie, okienko transferowe zamknięte, ale przez ostatnie kilka tygodni jeszcze, e, kilka ruchów w Radomiaku się, mm, pojawiło, także przejdźmy sobie na początek do transferów, bo to są rzeczy, e, najważniejsze. Jeżeli chodzi o zawodników, którzy do Radomiaka przyszli, to w poprzednim odcinku omówiłem Wam tych pięciu graczy, którzy pojawili się w Radomiaku, natomiast jeszcze na sam koniec, w ostatniej chwili udało nam się zakupić zawodnika z Flamengo. To jest w ogóle, słuchajcie, coś nieprawdopodobnego. Klauzula oferty minimalnej za tego zawodnika to sto trzydzieści tysięcy euro, a ten zawodnik wygląda tak, to jest Marton, chyba tak należałoby to przeczytać. Prawy obrońca, wykupiony oczywiście z brazylijskiego klubu, ma podwójne obywatelstwo, nie wiem jakim cudem austriackie, ale można się tutaj domyślać. Nie będę nic insynuował, co ludzie spostrzegawczy bardziej to się pewnie domyślą. Natomiast no jest to zawodnik kapitalny, tak? No profil tego zawodnika jest fantastyczny. Zawodnik, który gra na prawej obronie z inklinacjami takimi ofensywnymi, bardzo dobry odbiór piłki, bardzo dobre krycie, dobre rzuty wolne, te stałe fragmenty gry, no i determinacja, tak? Bardzo ambitny charakter, kapitalna sprawa. sto trzydzieści tysięcy euro. Biło się o niego pół Europy, natomiast on postanowił przyjechać do najpiękniejszego miasta na świecie, czyli do Radomia. Także kapitalny transfer i już ten zawodnik dostał ode mnie szansę w kilku spotkaniach w lidze, e, do, dokładnie w dwóch. Bramka, dwie asysty, także tu będziemy mieli naprawdę gwiazdę. To jest sprawa pierwsza. Druga sprawa to oczywiście transfery wychodzące, bo udało nam się też kilka zrealizować. Przede wszystkim e, sprzedałem tego Miltona Valencję za osiem i pół miliona euro, co prawda, chcieliśmy za niego dyszkę, no ale i tak zarobiliśmy na nim sześć i pół miliona euro, także ten zawodnik teraz będzie grał w Atalancie i robi miejsce on w składzie zawodnikowi z Polski, e, temu młodemu z Pogoni Szczecin. Za chwilkę też sobie go sprawdzimy. Odchodzi młody Tomasz Rymek, to jest nasz wychowanek do Olympique Nîmes, ale to zawodnik, o którym nawet nie warto wspominać, bo nie jest to zawodnik ani posiadający wielki potencjał, ani e, wielkie umiejętności, chociaż profil taki nie najgorszy, a może skauci z Francji tutaj e, coś przeoczyli. Natomiast kwota transferu oczywiście bardzo niska. Wypożyczenie Svena Dolinga do Bolonii, no i dwa transfery kolejne wychodzące, czyli Sebastian Plizga, który odchodzi do Brestii za cztery i pół miliona euro. On też już by się raczej nie łapał w naszym pierwszym składzie, nawet na ławce rezerwowych, więc nie było sensu Sebastiana trzymać w Radomiaku. No on tutaj wiele, wiele lat grał w podstawowym składzie. Dziękujemy za wszystko, co dla nas zrobił, no ale czas już było go sprzedać. Zarobione na nim cztery miliony euro. No i ostatni transfer to Jeffrey Decker, który odchodzi do Paris Saint-Germain za dziesięć milionów euro. Tutaj ponieśliśmy małą stratę, bo tego zawodnika kupiliśmy za czternaście milionów. On nigdy się nie przebił do pierwszego składu, no ale to jest taki jakby Takie jakby ryzyko wliczone, wkalkulowane w te wszystkie nasze inwestycje w młodych zawodników. Mamy na koncie osiemdziesiąt jeden i pół miliona euro, więc jesteśmy bardzo, bardzo bezpieczni. Udało się zatrzymać wszystkich graczy z tego fundamentu, z tego szkieletu, z tego podstawowego składu, mimo że oferty, które wpływały za Cataldiego, Vrto, Mertensa oraz Jagiełłę, często przekraczały kwotę sześćdziesięciu do siedemdziesięciu milionów euro. Gdybym sprzedał tylko ich czterech w tym okienku, zarobiłbym, myślę, około dwieście pięćdziesiąt, może dwieście sześćdziesiąt milionów euro. Natomiast tak jak mówiłem, w związku z tym, że udało się sprzedać Miltona Valencję, to do pierwszego składu wrzuciliśmy sobie Jarosława Pietrasa. Duży potencjał, Polak, szesnastoletni, środkowy pomocnik, więc jak najbardziej chcemy go widzieć gdzieś tutaj w pobliżu pierwszego składu. No i to jest ta, to jest ta kadra chyba, która będzie miała za zadanie tak naprawdę zaistnieć w tym roku w Lidze Mistrzów. No a za chwilkę już zaczynamy. A propos Ligi Mistrzów, słuchajcie, to grupa, którą wylosowaliśmy, jest całkiem, całkiem fajna. No Valerenga to oczywiście zespół, który pewnie przegra wszystkie mecze w tej, w tej grupie. Mam taką nadzieję. Jest Milan, jest Lyon, więc na spokojnie możemy, myślę, tu nawet powalczyć o pierwsze miejsce w tej grupie i o awans do jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że tak się zdarzy. Jeszcze szybciutko wyniki ostatnich spotkań. Jeżeli chodzi o Ekstraklasę, no nie uda się znowu wygrać wszystkich trzydziestu siedmiu spotkań, bo zatrzymał nas Lech Poznań. Wygraliśmy z Górnikiem Zabrze trzy zero, z Lechią Gdańsk trzy zero, cztery zero z Wisłą Kraków, trzy jeden z Arką Gdynia i w ostatnim meczu podwyższonego ryzyka, takim trochę półrezerwowym składem pokonaliśmy Koronę Kielce pięć do jednego. Wójcik, Strejkan, Malisowa, Petrowicz i Marton strzelają bramki. No i teraz, teraz najważniejsze spotkanie dla nas, jeżeli chodzi o wrzesień, bo to jest spotkanie Ligi Mistrzów na wyjeździe z Lyonem. No fajnie byłoby tego meczu nie przegrać oczywiście. Fajnie byłoby ten mecz wygrać tak naprawdę i rozpocząć te rozgrywki Champions League takiego, z takiego wysokiego C, od mocnego uderzenia. Fajnie byłoby zdobyć trzy punkty we Francji, wiadomo, nie będzie łatwo. Grupa jest bardzo wyrównana, tak myślę, poza tą oczywiście Valerengą, to i Lyon, i Milan, i Radomiak. Myślę, że to są zespoły podobnej klasy i myślę, że te trzy zespoły są w stanie walczyć o pierwsze miejsce. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, mam nadzieję, że to Radomiak, że to Radomiak będzie tutaj ekipą, która wyjdzie z pierwszego miejsca. Jak się nie, nie uda z pierwszego, to chociaż, to chociaż z drugiego. Lyon w tym momencie to jest zespół, który jest prowadzony przez Pepa Guardiolę. Jeszcze niedawno sobie sprawdzaliśmy Pepa Guardiolę i, i, i ten e, trener był w reprezentacji Hiszpanii, ale widzimy, że od pierwszego sierpnia zastąpił Rudiego Garcia, który spędził jedenaście lat na stanowisku e, trenera Lyonu. Postanowił e, zostać menadżerem reprezentacji Francji, no i życzymy mu powodzenia. Natomiast no, Pep Guardiola na pewno będziemy mieli tutaj e, ciężko, bo to pionowa tiki-taka, bo to znakomity trener, na pewno też ma do dyspozycji fantastycznych technicznie piłkarzy. Aha, jeszcze tabelę Ekstraklasy, bo tutaj Wiele, wiele rzeczy do omówienia na początku tego odcinka, ale oczywiście tabela Ekstraklasy. Radomiak jest na miejscu pierwszym, nie może być inaczej. dwadzieścia osiem zdobytych bramek, dwie stracone, więc idziemy po tą stówkę. Mam nadzieję w tym roku, no ale punkt za nami jest Górnik Zabrze, cztery punkty za nami Lech, no i potem już dziewięć punktów Lechia Gdańsk. Widzimy, że może wreszcie, może wreszcie będziemy mieli króla strzelców z Radomia, bo i Ben Mertens i Jamie Strachan, no to są zawodnicy, którzy absolutnie dorośli już do takiej roli, to są zawodnicy już dwudziestojednoletni, no i mający za sobą naprawdę kupę, masę doświadczenia nie tylko z Ekstraklasy, ale również z europejskich pucharów. Zatem mam nadzieję, że rozpoczniemy bardzo, bardzo mocno ten sezon. No dobrze, że Cataldi jednak postanowił zostać. Oczywiście miałem masę problemów związanych z tymi transferami w trakcie jeszcze końcówki okienka. Część zawodników chciała być bardzo, bardzo mocno wystawiona w tym ostatnim dniu na listę transferową, no bo wiadomo, że to była dla nich szansa. Cała Europa walczy o naszych zawodników, więc niełatwo było to wszystko ogarnąć. Gent Liverpool cztery pięć, ależ widowisko w Belgii. Mieli kibice dziewięć bramek na stadionie Gent, no a my już wybieramy skład na mecz z Lyonem, czyli Gerald Wolters, to jest oczywiście nasz podstawowy bramkarz, prawa strona Cataldi, dalej Sat, ee, no i właśnie, chyba damy sobie jednak tutaj Malisowasa, na lewej stronie oczywiście Amir Ibric, defensywnym pomocnikiem będzie Michal Wrto, dalej dwóch środkowych to będzie Zbigniew Gryszkiewicz i Fabio de Robertis. Prawa strona Jimmy Strachan, lewa strona Ben Mertens i w ataku Jose Carlos, który jeszcze nie zdobył ani jednego gola. Niestety nawet w Ekstraklasie dwie asysty, siedem spotkań. Troszeczkę mało, ale wierzymy, wierzymy, że ten zawodnik nam się tutaj odbuduje. Okej, e, potrzebujemy kilku zawodników oczywiście na ławkę e, rezerwowych, więc dajmy sobie tutaj Ariela Jagiełłę, dajmy sobie Ajdina, Iwana Petrowicza, może nie, może to Masabilka, ale tak się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby w ataku wystawić Ariela Jagiełłę i chyba w ten sposób to zagramy, bo ten zawodnik jak wchodzi na boisko, to naprawdę robi robotę. Jagiełło już ma w tym sezonie w dwóch meczach, w których wchodził z ławki, dwie strzelone bramki. Więc to jest, to jest naprawdę, naprawdę dobra, dobra skuteczność. No to myślę, że to by był ten skład, którym chcielibyśmy dzisiaj wygrać mecz z Lyonem. Gramy oczywiście bezpośrednio, gramy taktyką z Football Managera dwa tysiące dziewiętnaście. W jednym z poprzednich odcinków, w którymś z poprzednich odcinków dawno, dawno tą taktykę omawiałem, więc nie ma sensu do tego wracać. No to co? Zaczynamy to spotkanie, zaczynamy to spotkanie, bo musimy tutaj rozpocząć, mówię, tą, tą Ligę Mistrzów naprawdę mocno. Musimy wreszcie wyjść z tej grupy do jednej ósmej, ale może nawet do jednej czwartej, bo w jednej ósmej finału już byliśmy. Przegraliśmy sromotnie z Liverpoolem zero dziesięć, no ale... Ale teraz ćwierćfinał. Teraz moim takim minimum tutaj na europejskie puchary jest ćwierćfinał Ligi Mistrzów. No, wiadomo, byliśmy też w finale Ligi Europy, przegraliśmy tam, ale nieznacznie z Barceloną, tylko dwa do jednego po bardzo wyrównanym spotkaniu. No tutaj myślę, że we Francji możemy zrobić niespodziankę.
Mertens, pierwsza akcja belgijskiego skrzydłowego, ale zatrzymany przez zawodnika z Francji. No i czekamy, czekamy teraz na kolejne akcje, na kolejne sytuacje, ale widzimy, że przy piłce jest ekipa z Francji. Dembele, Dembele teraz zagranie tutaj do Pawlowicza, jest pan Proper, tutaj Rudy, Maresic. O, czekamy, czekamy, zobaczymy, co wymyśli zespół Lyonu. Jest zagranie teraz na lewą stronę do April, April, zobaczmy teraz piłka do tyłu, Rudy, no przydałaby się tutaj taka agresywna piłka, taki wysoki pressing, który pozwoliłby tą piłkę graczom z Francji odebrać, ale widzimy, że strzał niecelny Dembele, no i teraz Proper, będzie kolejna sytuacja dla ekipy Lyonu, no i chyba rzut karny, chyba rzut karny dla ekipy z Francji, no dramat, dramat. Najgorzej jak może się tylko zacząć spotkanie, czyli od rzutu karnego dla przeciwnika, od rzutu karnego dla rywala, ale Wolters, siedemnastoletni Wolters broni rzut karny. Swój pierwszy rzut karny obroniony w Radomiaku. No kapitalnie teraz zachował się nasz golkiper. Zobaczmy powtórkę Ihattaren, no nie był to strzał też taki precyzyjny, on był na wysokości rąk e, bramkarza, więc to jest taki łatwy strzał do obrony, e, gdzieś tam nawet nie przy słupku, tylko bardziej w środek bramki. No dobrze, dobrze, że Mohamed Ihattaren nie wykorzystuje tego rzutu karnego, a Radomiak remisuje cały czas we Francji z Lyonem zero do zera. dwudziesta dziewiąta minuta, cały czas wynik bezbramkowy na Groupama Stadium de Ciné-Charpier, trzydziesta szósta już, Radomiak nie ma żadnych sytuacji, ale Lyon też tutaj nie potrafi zagrozić bramce, bramce Radomian. Cztery strzały, trzy celne, no na razie tak to wygląda dosyć, dosyć dziwnie ten mecz. Nie jesteśmy w stanie tutaj tak naprawdę zrobić nic ciekawego. Ihattaren, no i teraz Wolters po raz kolejny nas ratuje, ale jeszcze tam próbuje Lyon. Myślę, że przejdziemy sobie na taktykę krótkimi podaniami i spróbujemy teraz zaskoczyć ekipę z Francji takim posiadaniem piłki, takim rozgrywaniem w środku pola i troszeczkę zwiększonym posiadaniem właśnie futbolówki. No teraz spalony absolutny gracz Lyonu, no i czekamy, czekamy, jak to wszystko będzie wyglądało chyba już w drugiej połowie, chociaż nie, Radomiak jeszcze być może będzie miał tutaj pod koniec tej pierwszej połowy jakąś sytuację. Jest Wrto, Wrto zagrywa do Gryszkiewicza, ten odgrywa piłkę do Czecha, jest De Robertis. Teraz piękna piłka Jagiełło, ależ stuprocentowa sytuacja niewykorzystana przez Ariela Jagiełłę. Tak go chwaliłem przed meczem, no i niestety nie wykorzystał on jedynej tak naprawdę sytuacji dla Radomiaka w pierwszej połowie. No ale to już jest taki, mam nadzieję, początek dobrego na drugie czterdzieści pięć minut. Aj, wielka szkoda, wielka szkoda, bo mogło te sześćset siedemdziesiąt dwóch kibiców cieszyć się z prowadzenia z prowadzenia swojej drużyny. Niestety tak się nie stało. Gramy chyba przy pełnym stadionie, bo jest sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt pięć nawet tysięcy kibiców na stadionie w Lyonie. No i czekamy, czekamy, jak będzie wyglądała ta druga połowa. No, chciałbym, żebyśmy tu osiągnęli troszeczkę większą przewagę, bo jednak nie możemy być do końca zadowoleni z tego, co pokazuje Radomiak w połowie pierwszej, bo to było tylko jeden strzał. Fakt, to była stuprocentowa sytuacja, która powinna zostać wykorzystana, no ale niestety tak się nie stało. Okej, Jose Carlos za Ariela Jagiełłę, czyli zmiana na pozycji snajpera. No i zobaczmy teraz, jak to będzie funkcjonowało. Jest Wolters, ta piłka wycofana, trzeba to zagrać, tak jest, na lewe skrzydło, ale Mertens traci, Mertens traci, nie potrafi odegrać tej piłki do partnera, no i niestety Lyon tutaj miał kontrę, na szczęście napastnik Pajan chyba, tak? On, tak, Pajan nie wykorzystał też tej sytuacji, zablokowany jego strzał, no i Lyon teraz musi to rozgrywać od początku. Osei, Osei w polu karnym i też tutaj Ibrich doskonale blokuje to dośrodkowanie Pawlowicz, no i Lyon już po tej akcji. No słabiutko ten Radomiak wygląda dzisiaj, wydawało mi się, że będziemy w stanie troszeczkę więcej tych akcji przeprowadzić, ale pamiętajmy, przeciwko komu gramy. Pamiętajmy, że jest to ekipa prowadzona przez Pepa, Pepa Guardiolę, znakomicie na pewno przygotowana taktycznie pod to spotkanie. Na pewno tutaj Pep Guardiola oglądał Radomiaka pewnie z dziesięć ostatnich spotkań z Ekstraklasy, próbując rozkminić nasz styl gry, no i poniekąd mu się to oczywiście E, Oczywiście udaje. Okej, Jose Carlosa damy sobie na prawe skrzydło, natomiast do ataku pójdzie teraz młody e, Tomas Bilek. No, zobaczymy, jak Brazylijczyk też zachowa się na prawym skrzydle. osiemdziesiąta siódma minuta e, tego spotkania. No wynik koniec końców, jeżeli oczywiście udałoby nam się dowieść ten remis, byłby dobry. Byłby dobry, bo mielibyśmy punkcik z wyjazdu do Francji, z zawsze ciężkiego meczu, z zawsze ciężkiego meczu wyjazdowego przede wszystkim, więc wiadomo, że pewnie bylibyśmy zadowoleni, tak? I tutaj absolutnie nie można mieć e, żadnych zastrzeżeń i żadnych pretensji do zespołu, bo to jest jeden punkt na dobry początek i to mówię, na ciężkim, ciężkim terenie. No ale jeszcze trzeba to dowieść. Widzimy, że Lyon tutaj próbuje, Lyon atakuje, Lyon chce tutaj i stara się ten mecz na pewno doprowadzić do wygranej, na pewno chcą pełną pulę zgarnąć. Też pamiętamy, że graliśmy już z Lyonem czterokrotnie, jeżeli chodzi o europejskie puchary, padły dwa remisy, raz przegraliśmy i raz wygraliśmy z Lyonem u nich dwa do jednego na wyjeździe. Tego wyniku dzisiaj niestety nie powtórzymy, nie uda nam się prawdopodobnie tego meczu wygrać, chociaż będziemy mieli jeszcze rzut rożny. Rzut rożny dla ekipy Radomiaka. No więc może coś tutaj się dobrego wydarzy. Zobaczmy, De Robertis, De Robertis pole karne, zamyka to Gryszkiewicz, ale nie ma strzału, jest jeszcze minutka do końca tego czasu doliczonego, no i popróbujmy, popróbujmy jeszcze, sprawdźmy, może udałoby się tutaj jeszcze przeprowadzić akcję, która zakończyłaby się celnym strzałem w kierunku bramki pana Buenanueveny. <laughs> Buena Nueva. Buena Nueva. Nie mam pojęcia, jak to po francusku się czyta, natomiast nie jest to istotne. Istotne jest to, że prawdopodobnie uda nam się z Francji wywieźć, wywieźć punkt. To bardzo ważne. Jakbyśmy jeszcze dołożyli do tego zwycięstwo z Lyonem u siebie, o, byłoby kapitalnie. Jeszcze taki Milan pokonać u siebie, oj, to byłoby pięknie. E, Milan prowadzi z Vålerengą, e, no tutaj sześcioma bramkami, więc e, nie ma żadnej niespodzianki, jeżeli chodzi o to drugie spotkanie. Natomiast jestem, jestem myślę, zadowolony i, i, i ten punkcik na pewno, na pewno z korzyścią e, dla nas. Milan pokonuje Vålerengę sześć do zera, e, więc to jest, no, to jest miazga, tak? Ale tego można było, tego można było się spodziewać, nic innego raczej, więc, więc sprawa jest jasna. Zagramy sobie teraz chyba z Jagiellonią Białystok jeszcze spotkanie wyjazdowe, bo mamy troszeczkę czasu, więc myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie. Jagiellonia jest na miejscu dziesiątym. Radomiak Radom na ten moment ma serię dwieście trzydzieści jeden spotkań bez porażki w polskiej Ekstraklasie, więc kapitalna seria i, i, i tylko bić brawo. Jose Carlos na pozycji napastnika w tym meczu Będzie miał, będzie miał szansę wystąpić. Natomiast myślę, że damy też szansę młodemu Pietrasowi na pozycji tego defensywnego pomocnika, czyli pomocnika box to box. A czemu nie? Niech młody szesnastolatek zbiera pierwsze swoje szlify w tej seniorskiej piłce. No myślę, że to dla niego ważne. Pamiętajmy też, że jeżeli chodzi o rozwój młodego zawodnika, to bardzo, bardzo istotną dla niego rzeczą jest rozgrywanie spotkań. To jest nieistotne, czy to jest wejście z ławki rezerwowych, czy to jest mecz w pierwszym składzie, to znaczy wiadomo, że mecz w pierwszym składzie jest lepszy. Chodzi o to, że mecz, który on zaczyna na ławce, ale wchodzi na boisko na te dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści minut, no to jest kapitalna sprawa dla niego, tak? I jeżeli to jest takie systematyczne wdrażanie go do pierwszego składu, to oczywiście jest spora szansa, że zawodnik będzie się kapitalnie rozwijał. Tak jak na przykład Zbigniew Gryszkiewicz, który w tym momencie jest wielkim, wielkim środkowym pomocnikiem. siedem spotkań, cztery bramki, dwie asysty w polskiej ekstraklasie, więc to jest naprawdę, naprawdę dobry, dobry, dobre statystyki, dobry wyczyn i śmiało można powiedzieć, że to jest zawodnik do pierwszego składu cały czas i na zawsze. No dobra. No to lecimy z tą Jagiellonią. Dobrze, dobrze, że e, udało się ten mecz we Francji zremisować. Myślę, że to korzystny wynik. Tak jak mówię, no jakbyśmy teraz wygrali z Milanem na przykład spotkanie u siebie, to byłoby kapitalnie. Potem mamy dwa mecze z Valerengą, e, które no sześć punktów w tych dwóch meczach to jest absolutna powinność, tak? Jeżeli chcemy wyjść z tej grupy. Ależ mamy wysokie wyniki. Real Victoria Pilzno pięć jeden, Bazylea przegrywa z Monachium siedem dwa. No to są, to są, e, tutaj pokazują te najlepsze kluby w Europie swoją siłę, swoją moc e, i to, że potrafią miażdżyć takie, takie ekipy, które są te kilka półek niżej, tak? No ale to wiadomo, tutaj też nie trzeba być specem, żeby te wyniki nie e, przewidywać. No dobrze, więc powolutku zbliżamy się do meczu z Jagiellonią. E, Może bym tego Petrowicza też tutaj wystawił, zaraz sobie zobaczę, jak to wygląda na ławce rezerwowych, no bo ta ławka rezerwowych nasza, słuchajcie, to jest też piekielnie mocna e, i, i są tutaj naprawdę zawodnicy utalentowani i chcielibyśmy każdemu z nich dawać szansę. Chcielibyśmy mieć, e, chcielibyśmy mieć sześć zmian najlepiej e, i dwunastu rezerwowych, tak by było, tak by było jakby najkorzystniej dla nas. Dajmy tego Petrowicza może, może na drugą połowę. No to jest wielki talent. I mimo że on się jeszcze nie rozwija tak, jakby byśmy sobie tego życzyli, to jednak w każdym okienku transferowym walczą o niego zespoły typu Chelsea, Bayern i tak dalej, i tak dalej. Ten potencjał jest duży, natomiast ten jego rozwój nie jest taki, jaki byśmy sobie tego życzyli. Dwie bramki, dwie asysty na razie w polskiej Lotto Ekstraklasie w dwóch spotkaniach, więc to też jest, to też jest kapitalna forma tego młodego zawodnika. Oczywiście cały czas też tą szansę chcemy mu dawać. Zobaczymy, może uda się go kiedyś wytransferować, natomiast jego, jego kupiliśmy za chyba dosyć spore pieniążki. E, tak, piętnaście milionów euro z Hajduka Split, więc no warto by było jednak e, tutaj najpierw podbudować e, taką jego, jego pozycję w tej piłce, nawet polskiej, e, potem e, ewentualnie tutaj poczekać na jego rozwój e, taki systematyczny i dopiero potem ewentualnie go sprzedać za te, za te może piętnaście milionów, może byśmy tą, tą kasę odzyskali. No to jest oczywiście wszystko do, do ustalenia. Pietras nam się fajnie rozwija, no i dobrze, no ciekaw jestem bardzo rozwoju tego zawodnika, bo to jest najbardziej utalentowany gracz, tak mi się wydaje i też tak skauci tutaj mają takie predykcje, że to jest najbardziej utalentowany piłkarz z tych wszystkich Polaków, których sobie ściągnęliśmy. Kontrakt, Wrto chciałby kontrakt, no proszę bardzo, a może po sezonie, no i fajnie, nie trzeba tutaj jakoś specjalnie go przekonywać, no to jest kapitalny zawodnik, ale my go tylko osiem, niecałe dziewięć milionów euro z Banika Ostrawa. To to jest w ogóle promocja tak naprawdę, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Tottenham Villarreal go chce, a, a mówię, jak było okienko transferowe, no to tych ofert za niego było, było co niemiara. I mówię, pewnie byśmy go za sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów euro byli w stanie sprzedać, ale my nie musimy sprzedawać. Radomiak nie jest drużyną, która musi sprzedawać. Radomiak Radom jest drużyną, która kupuje najbardziej utalentowanych zawodników w Europie albo i na świecie, bo czasami nam się uda takiego zawodnika wykupić, na przykład Wissam Saad, na przykład Wrto, Mertens, Strejkan, no o tym nie trzeba mówić, wszyscy znamy tę historię. Więc wiadomo, o co chodzi. Okej, nie będę chyba zmieniał taktyki, bo tutaj tak, potem mam Lechię Gdańsk w Pucharze Polski, tu mam Pogoń Szczecin, z którą pewnie zagram sobie takim półrezerwowym składem, no i dopiero na Milan będziemy się szykowali pierwszą, pierwszą taką podstawową, wyjściową jedenastką. Czyli gramy tą samą taktyką, tym samym ustawieniem co w meczu z, z Jagiellonią, tylko zmiana tutaj na pozycji pomocnika długodystansowca, będzie grał Pietras. No to rozpoczynamy. Powinniśmy sobie spokojnie z ekipą z Białegostoku poradzić. Raczej żadnych tu problemów nie przewiduję. Jeżeli już, to największe problemy, jeżeli jakiekolwiek kiedykolwiek mamy, to jest Lech Poznań, Legia Warszawa, a i czasem z Lechią Gdańsk ciężko mi się gra. Natomiast pozostałe drużyny raczej są przez nas e, miażdżone. To znaczy tamte trzy też zazwyczaj, ale, ale stawiają jakiś tam opór, oddają jakieś tam strzały, tak, i, i też nie zawsze łatwo jest ich, ich pokonać, mimo że tych sytuacji zazwyczaj mamy dużo. No i teraz Jagiellonia przy piłce, Kądzior e, Dostalek, zobaczmy, jest Gancarczyk, Jagiellonia próba, próbuje wyprowadzić tutaj kontrę, próbuje wyprowadzić akcję, no kontrą to, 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 to nie jest, e, ale, ale taki atak, no tutaj bardzo wysoko ustawiony Radomiak, mają problemy z wyjściem z własnej połowy gracza Jagiellonii, a jednak im się to udaje, dopiero teraz przekroczyli połowę boiska, jest Gancarczyk, piłka do Albandy, oj, będą tutaj problemy, Albanda i Cataldi, Cataldi spokojnie sobie tutaj interweniuje. Wydawało się, że tam to lewe skrzydło może tutaj zrobić nam problem, ale Cataldi to wszystko spokojnie sobie wyjaśnia. Jose Carlos, Jose Carlos w polu karnym, Jose Carlos i Bridge, ależ piękna bramka Amira Ibricha z asystą kolejną, nie golem, ale kolejną asystą Jose Carlosa. Zobaczymy zaraz to na powtórce. Kapitalny gol Ibricha, Jose Carlos wystawił tą piłkę no idealnie na nogę Ibrichowi, ten tutaj przymierzył i Guilherme nie miał absolutnie żadnych szans. E, strzał prosto w okienko, w okienko bramki e, gospodarzy. Także wygląda to dobrze na początku meczu. Może nie jest wiele tych sytuacji, ale jednak najważniejsza ta statystyka jest tutaj dla nas, dla nas yy, pozytywna, tak? Czyli prowadzimy jeden zero, więc jest bardzo dobrze. Dostalek, ale Jagiellonia tutaj pewnie, pewnie będzie chciała bardzo szybko straty odrobić, ale Wrto tam się wmontował bardzo szybko w pole karne. No i to jest takie jego zadanie, tak? Odbieranie tych piłek oczywiście i przede wszystkim na środku boisko, ale teraz Mertens poszedł i jest bramka Jose Carlosa. No i to jest ta siła skrzydeł Radomiaka Radom. To, co robi Mertens ze Strojkanem na skrzydłach, to jest coś niesamowitego. Zobaczcie, Mertens, to jest taka szybkość, że po prostu mija rywala, jeszcze raz go ogrywa. No piękne zagranie do Jose Carlosa i mamy wynik dwa do zera dla zespołu Radomiaka Radom. Fantastycznie się to wszystko rozpoczęło, dwadzieścia minut niemal za nami i Radomiak ma już dwubramkową przewagę. Cataldi, Wrto, piłka do Mertensa, jest tam Pietras, jeszcze raz Ibrich z Mertensem i znowu Mertens w polu karnym, znowu by się to przydało zagrać na środek, ale tym razem Belg zdecydował się na indywidualne wykończenie tej akcji, tej sytuacji, no i zakończyło się to strzałem w boczną siatkę. Cały czas dwa zero, pół godzinki meczu już za nami, na spokojnie sobie przy ulicy, przy ulicy, na Słonecznej w Białymstoku e, wygrywamy. No i warto by było pewnie jeszcze kilka bramek strzelić, no bo mówię, jest bramka Jose Carlosa, no nareszcie, nareszcie Brazylijczyk odpalił, nareszcie Brazylijczyk zaczyna strzelać te bramki i to jest kapitalna dla nas wiadomość. Utrzymujemy tą średnią trzy, bo ta średnia trzy oczywiście jest nam potrzebna do tego, żeby zdobyć te sto bramek w Lidze Polskiej, wreszcie przekroczyć tę magiczną barierę. barierę. Wydaje się, że w tym sezonie może się to udać. Że ten sezon może być e, tą kampanią, w której Radomiak strzeli te sto goli wreszcie i będziemy mieli e, ten challenge zaliczony. Taki mój e, własny, ambitny e, do zrobienia. Więc panowie, jeszcze by się przydało ze dwie bramki, mamy czterdzieści pięć minut, nie wiem, w tym, w tym momencie Radomiak ma strzelonych trzydzieści jeden goli w dziewięciu meczach, tak, czyli mamy tą średnią na poziomie trzech goli na mecz utrzymaną. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie. Mertens, Ibrich, za chwilę pewnie jakieś zmiany, no bo wiadomo, że mamy na ławce tylu młodych zawodników, że, że nie sposób tutaj nie rotować tym składem i nie sposób ich wstawiać. To jest, to jest podstawa w ogóle jakby operowania tym całym Radomiakiem i zarządzania tymi zasobami, które posiadamy. No gdybyśmy im tych, ich tym, gdybyśmy trzymali cały czas mm, i zawsze na, na, na boisku pierwszy skład, to nie mielibyśmy tylu talentów tak, tak fajnie rozwiniętych, a oni zawsze te szanse dostają, zawsze te szanse mają i, i są naprawdę kapitalnymi młodymi talentami. Ale piłka teraz do Strojkana, no i Strojkan teraz tym razem z prawej strony, Cataldi, Cataldi do środka, jest Pietras, Wrto, zagranie do Mertensa, ten w polu karnym, Mertens, Mertens i pomylił się nieznacznie belgijski skrzydłowy, no miał szansę tutaj na swojego kolejnego gola w tym sezonie, ale niestety się nie udało. No i teraz Michalak i Wolters broni. No ten Wolters, jego forma z ostatnich spotkań jest kapitalna. Uratował nam mecz z Lyonem, obronił rzut karny, potem jeszcze kilka sytuacji, w których dobrze interweniował i naprawdę, i naprawdę jest to zawodnik bardzo, bardzo dla nas ważny. Może Marton za Cataldiego, może damy Tomasa Bilka za Jose Carlosa i na razie chyba wystarczy. Ale dobra, Iwan Petrowicz za Mertensa. Zróbmy już od razu trzy zmiany. Te ostatnie pół godziny dla młodych zawodników. Teraz poprzeczka ratuje Jagiellonię Białystok po strzale Wisama Sada. No to była dobra sytuacja, niestety niewykorzystana.
Także schodzą nasi asystenci z tego spotkania, czyli Mertens i Cataldi. Schodzi też prawdopodobnie M V P, no chyba że Ibrich. Jose Carlos, asysta i dwie bramki. No i teraz zobaczmy, jak będzie wyglądała końcóweczka tego meczu już z zawodnikami młodymi rezerwowymi. Petrowicz to jest ten właśnie zawodnik, który przed chwilką wszedł na boisko. Ma sporo siły, więc powinien tam tą lewą cią- stroną ciągnąć. Jest Marton. Marton teraz pole karne i Petrowicz w słupek. Ależ byłby gol Petrowicza, byłaby kolejna asysta brazylijskiego prawego obrońcy. No nie udało się, tym razem słupek uratował po raz kolejny Jagiellonię, wcześniej poprzeczka. No ale najważniejsze, że mamy wynik, najważniejsze, że mamy spokojne trzy zero. Dowieziemy sobie to do końca bez żadnych problemów. Może jeszcze gol. Marton! I tutaj Bilek. Szkoda, szkoda, bo znowu młodzi zawodnicy w akcji. Znowu młodzi zawodnicy architektami tej dobrej sytuacji. Niestety się nie udało, a mieliby kolejne liczby do swoich statystyk, co jest na pewno bardzo, bardzo ważne w tej całej ich historii kariery. Pantowicz, jeszcze Jagiellonia. Ostatnia minutka tego spotkania. Wydaje się, że chcą tutaj gracze z Białegostoku zakończyć ten mecz z honorem, czyli zdobyć tą honorową bramkę, ale prawdopodobnie już nie będzie im to dane, bowiem do końca meczu zostało dosłownie dwadzieścia kilka sekund i nie wydaje mi się, żeby byli w stanie podjąć jeszcze jakąkolwiek próbę, próbę strzału, ataku, czegokolwiek, co mogłoby zagrozić bramce Woltersa. Także kończymy sobie powolutku to spotkanie. Radomiak pewnie wygrywa w Białymstoku trzy do zera z Jagiellonią. Umacnia się pewnie na pozycji lidera. Nie wiem jak Górnik Zabrze, który, który bardzo mocno tutaj zaczął ten sezon. Także dobra robota, oczywiście solidna wygrana. Pochwalimy nasz zespół. Nie wiem, czy Górnik grał dzisiaj. Nie, Górnik gra pewnie jutro, no ale to już mało istotne. Nie ulega wątpliwości, że, że tak naprawdę, że tak naprawdę Radomiak obroni ten tytuł, tak, zdobędzie go dziesiąty raz z rzędu, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Polski, nie ma innej możliwości. To jest też piąte zwycięstwo z rzędu, jeżeli chodzi o zespół Radomiaka. No a ja teraz szykuję się na kolejne spotkania, mam tą Lechię, mam tą Pogoń. Prawdopodobnie spotkamy się na mecz z Milanem, chyba że będę miał tyle czasu, ażeby rozegrać na tyle dużo spotkań, żebyśmy żebyśmy spotkali się na przykład przy okazji meczu z Valerengą. No ale to sobie zobaczymy. Na razie punkcik w Lidze Mistrzów. To jest naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry rezultat w meczu, w meczu z Lyonem. No mam nadzieję, że w meczach Lyon-Milan będą padały remisy. Tak by było dla nas najlepiej. Dziękuję serdecznie za odcinek. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć!